Cześć, witajcie bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję dla Was kulebiak drożdżowy z kapustą i grzybami. Zapraszam! Kulebiak z kapustą i grzybami to pyszny drożdżowy zawijaniec, który możemy zrobić na święta bądź zwyczajnie do zjedzenia. A do jego przygotowania potrzebujemy mleko, drożdże, mąkę, żółtko, masło, grzyby, wodę po namaczaniu grzybów, cebulę, oliwę z oliwek, kapustę kiszoną, masło, sól i pieprz oraz białko. Przepis znajdziecie na platformie cookidoo, ja już go sobie ustawiłam w moim tygodniu i rozpoczynamy gotowanie. Na początek do miski odważamy sobie grzyby. Ma być ich 60 gramów suszonych. Namaczamy je w wodzie 500 gramów i odstawiamy na minimum pół godziny. Ja już to sobie oczywiście zrobiłam i przechodzimy dalej. Do naczynia miksującego dodajemy 120 gramów mleka, 30 gramów świeżych drożdży pokruszonych. Zamykamy i ustawiamy 1,5 minuty, 37 stopni, obroty, pozycja 1. Kolejno dodajemy 300 gramów mąki pszennej, jedno żółtko oraz 80 gramów masła pokrojonego na kawałki. Zamykamy. Wyrabiamy ciasto 2 minutki, pozycja interwał. Wyjmujemy ciasto i formujemy z niego kuleczkę.
Przykrywamy ciasto ściereczką i odstawiamy do wyrośnięcia na około 30 minut. Umyłam naczynie miksujące i podczas wyrastania ciasta przygotujemy farsz. Tak więc do naczynia miksującego dodajemy 100 g cebuli przekrojonej na pół. I rozdrabniamy 3 sekundy, obroty pozycja 5. Cebulę zgarniamy na dno naczynia miksującego i dodajemy 20 g oliwy z oliwek. Dusimy 3 minutki, 120 stopni, obroty pozycja 1. Kolejno dodajemy odsączone grzyby, 350-400 g kapusty kiszonej. Zamykamy naczynie i wkładamy kopystkę i pomagamy 5 sekund, obroty, pozycja 5. Składniki zgarniamy na dno naczynia miksującego. Dodajemy 500 g wody z namaczania grzybów. Zamykamy naczynie i gotujemy teraz 20 minut, 100 stopni, obroty, pozycja 1. Następnie dodajemy do naczynia miksującego 50 g masła pokrojonego na kawałki. I ponownie gotujemy 6 minut, 90 stopni, obroty, pozycja 2.
Gotowy farsz wyjmujemy z obudowy Thermomixa i odstawiamy do ostudzenia na około 20 minut. Ponownie wkładamy naczynie miksujące do obudowy i dodajemy przyprawy. Jedną łyżeczkę soli i pół łyżeczki pieprzu czarnego. Zamykamy i mieszamy 15 sekund, obroty 3 wsteczne. Farsz mamy gotowy. W międzyczasie rozgrzewamy piekarnik, program góra-dół 180 stopni i przejdziemy do przygotowania naszego kulebiaka. Ciasto rozwałkowujemy na papierze na wielkość prostokąta 40 cm na 20. Możemy odciąć sobie boki i wyrównać. Na całym cieście układamy farsz, zostawiając brzegi 2-centymetrowe. Całość zwijamy w rulon.
Kulebiaczka smarujemy rozmąconym jajkiem, białkiem. Pozostałym ciastem możemy zrobić lekką dekorację. I dekorujemy naszego kulebiaka. I smarujemy jeszcze jajkiem. Całość z papierem przenosimy na blaszkę i pieczemy 35-40 minut, 180 stopni, tak jak wspominałam wcześniej. Kulebiak drożdżowy z kapustą i grzybami smakuje najlepiej na ciepło z dodatkiem czerwonego barszczu. Zachęcam Was do wypróbowania przepisu, szczególnie na święta Bożego Narodzenia. Pamiętajcie również o subskrypcji kanału, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu, czy robiliście już kulebiaka, albo czy może wolicie paszteciki z kapustą i grzybami. Chciałabym Wam jeszcze życzyć spokojnych, zdrowych, radosnych świąt w rodzinnym gronie. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia.